Pięknie, Özil teraz lewą stroną, otwarta lewa strona boiska była. I teraz przejmuje Sanchez, Sanchez to on zrobi. Sanchez podaje na 11 metr.
1, 2, 3, 4.
Cześć, z tej strony Adamek, zapraszam na pierwszy odcinek z serii gry, którą już dawno chciałem Wam zaprezentować na moim kanale, a jest to nic innego jak FIFA 15. Telefon, cicho być! Pierwszy odcinek będzie taki organizacyjny. Wiem, żebyście chcieli od razu zobaczyć mecz i moje reakcje chore, ale spokojnie, na to też przyjdzie czas. Wszystko w swoim czasie. To też będzie ja. Tryb gry, który ja wybrałem, to jak widać jest to menadżer zespołu. A w tym sezonie poprowadzimy sobie Arsenal Londyn. Dlaczego ten klub? Dlatego, że przede wszystkim bardzo podoba mi się angielska piłka. Ona jest taka troszeczkę specyficzna, ponieważ taka wydaje się bardziej dynamiczna od europejskiej. Bynajmniej ja coś takiego widzę, szczególnie w FIFA to jest dla mnie tak to dostrzegam i dlatego mamy Arsenal. Nie, że ten darzy ten klub jakiś super sympatią, ale jest ok, także troszeczkę tam ludzi kojarzę i czekajcie, muszę okno zamknąć i mniej więcej wiem, kto tam i jak się zachowuje. Także przechodząc troszeczkę teraz do naszego interfejsu, jak to wygląda. Co mi się podoba tutaj, a co mi się nie podoba. Na pewno podoba mi się ta przejrzystość w tym menadżeru zespołu. To, że można łatwo dotrzeć do wszystkiego i do biura, do sezonu, do kolarza, do czego się też chce. I to jest za to wielki plus. Ale za co wielki minus? Bo też są takie, czego mi tutaj brakuje? Przede wszystkim rozbudowy infrastruktury. To było bodajże w FIFA 12, 11, teraz już dokładnie też nie pamiętam, ale mnie to bardzo kręciło, rozbudowywać te stadiony, tam lepszego medyka, aby nam tam szybciej kontuzje leczyli i tak dalej, i tak dalej. To było świetna sprawa, można było ustawiać ceny biletów, tak bardziej mieliśmy wpływ też na budżet nasz na cały sezon. Także bardzo mnie to też, tego mi brakuje i o to będę krzyczał, aby to nam nasi producenci też zwrócili. No i co z tego? I też mi się nie podoba to, że troszeczkę ciężko tutaj jakoś się wyszukuje nowych graczy. Dokładnie to jest, już to znalazłem. Nie, to jest? O, tutaj mam szukać zawodników. Jakoś tak Ciężko to dotrzeć. Popatrzmy, ja wam tylko coś zaprezentuję przykładowo, nie wiem, weźmy bramkarza. A nie wiem, liga obojętnie. I klub też może być pierwszy lepszy. Wyszukaj. No i teraz akurat jest mniej pokazane, ale jak jest więcej tam, przykładowo szukam bramkarzy i wyświetli mi 20, to mamy tak w parach poustawiane. Jak mam jechać 20 w dół i akurat tego zawodnika tam na dole, zanim ja tam dojadę, to te 3 czwarte zdążę zapomnieć i to w ogóle według mnie jest bez sensu. Wcześniej to było lepiej, no ale cóż, tak mamy, no nic z tym nie poradzimy. Jak będą wyglądały odcinki? No mam zamiar ten cały sezon tutaj poprowadzić na moim kanale, ta seria aby trwała i trwała. Mam nadzieję, że to się dobrze wszystko przyjmie. I odcinki będą wyglądały tak, że będzie kilka symulacji meczowych, troszeczkę tam w tych naszych papierkowych sprawach, czyli menadżera, czyli typowego menadżera. Tych spraw tam kilka pozałatwiamy, nowi zawodnicy i tak dalej. To ważniejsze sprawy na pewno Was nie ominą. I też chciałbym, aby na każdym odcinku jakiś meczek się trafił. Zobaczymy 6-minutowe czy 4-minutowe te mecze, to jeszcze zobaczymy i dobierzemy wszystko odpowiednio. I tak, teraz przechodzimy do naszego składu, czym my tutaj dysponujemy. Ja już sobie wcześniej trochę przejrzałem i powiedziałem szczerze sobie, oj, nie to, że no całkiem, całkiem nieźle to wygląda, tylko że myślałem, że tutaj w tym oknie transferowym kogoś nowego nie kupić, ale widzę, że tutaj ławka rezerwowa jest <laughs> dosyć spora i naprawdę super. Dlatego myślę, że chyba tutaj nikogo nie będziemy kupować. No jest Ospina na bramce, ale my oczywiście chcemy Szczęsnego. To sobie zmienimy Kościelny, Mertesacker, Bellerin, Monreal, tego nie kojarzę, Conquelin. I teraz tak, <laughs> co to jest w ogóle za chłopak? Przejrzymy sobie na szybko tutaj, aby jakąś drużynę odpowiednio ustawić. Pracowitość w ataku średnia, średnia. Środkowy pomocnik defensywny, tutaj mamy kolegi, ale ten ma wysoką, to może spróbujemy dać tego. Eksperymentujemy. I Walcott, tak, tak, to jest zawodnik, którego ja zawsze bardzo lubię, którym się też na każdym FIFA świetnie gra. Mam nadzieję, że to też tak będzie. Grosicki, Cazorla tutaj zostają, Sanchez też. Ale co to tam za napastnik jest? <laughs> Za bardzo go nie kojarzę. Jest tu coś bardziej. Ale jest Welbeck, jest. Znaczy na razie go zmieniać.
No nie, może zostawmy tego. Ale na ławce rezerwowych mi się tutaj przydał jakiś napastnik. Środkowy pomocnik ofensywny, środkowy pomocnik. <laughs> O, jest Özil właśnie, Özil też bym mógł wpuścić, ale zobaczymy. Na razie nie jest tak jak jest, tylko bym chciał jeszcze tego napastnika tutaj do ławki rezerwowych wrzucić. Tylko za bardzo nie mam za kogo. Lewy pomocnik. Gibson. Niech może jest za tego. Będzie miał bardziej sens. Dobra. Dobra, tak zostaje. A te formacje, role, to wszystko sobie tam albo poza odcinkiem, albo może i z wami tutaj innym razem poustawiam wszystko tak, by było tak, jak mi się podoba. Tak. I no cóż, przechodzimy do samej rozgrywki. Aha, muszę dalej, bo to jest okno transferowe i trochę to na pewno potrwa też. A no wiadomości, wiadomości. Oj, trochę tego jest. Dobra, popatrzmy sobie, co tutaj mamy za cele wytyczone przez działaczy klubu. Zarząd liczy na udany sezon, bla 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 bla. Krajem oceny pańskiej pracy będzie wyniki drużyny w lidze. W tym sezonie liczymy na zakwalifikowanie się do Pucharu Mistrzów. Osiągnięcie sukcesu w rozrywkach, bla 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 bla. Z poważaniem. No czyli zakwalifikowanie się do tego najważniejszego pucharu. Okej, to rozumiem. Parę słów wstępu. Łowcy talentu, no to też jest tutaj element bardzo ważny rozgrywki od ostatniej FIFA, ale to trzeba mieć czas. Witamy w klubie, witam, witam, też jest bardzo miło. Na początek chciałem zwrócić Państwu uwagę na naszych scoutów. To też jest sprawa, która wymaga dłuższego czasu. Ważne informacje o rynku transferowym. No formę to wiem. Ale na razie chyba w transferze się nie będziemy bawić, chyba że coś tam jeszcze poza odcinkiem wyknuję. Cel w krajowym pucharze. Do YouTube. Tak nazwałem. <laughs> Moje imię to jest Adamek, a nazwisko YouTube, tak. Poznaliście tajemnicę mojego istnienia. O, półfinał, no to całkiem, całkiem przyzwoicie. I to jest cel jak najbardziej do zrealizowania. Ofert. Za kogo myśmy tu dostali? Alex Oxland. Dobra, nie umiem go przeczytać. Ile tutaj jest? I to też cholernie mi się nie podoba ta wartość. Tyle tych zer i człowiek czasami po prostu zamiast wiedzieć od razu, to musi liczyć, ile tych zer tutaj jest. 6,5 miliona. O, Borussia. Chciałyby go kupić. No niestety, nie sprzedaję.
Tak, możemy taką ofertę złożyć. Aha, jeszcze chciałem wspomnieć o jednej ważnej sprawie, a mianowicie Ultimate Team. To jest przełom tak naprawdę, który został wprowadzony w FIFA 13. Dzięki temu trybowi mamy możliwość zagrania ze znajomymi i z ludźmi z całego świata. Ale na razie sobie to odpuścimy. Zobaczę, jeśli ta seria się dobrze przyjmie, no to może następnym razem będzie Ultimate Team. Ale teraz na razie zostajemy przy karierze, menadżerze klubu. Właśnie też mogę prowadzić kadrę w międzyczasie, co jest świetną sprawą i wielka łapa w górę za to. Okej, ja bym chciał mecz grać. Abu Dhabi. Środkowy pomocnik defensywny, ale ja nie mam innego. Wiecie co, ja sobie tylko jeszcze zerknę na ten zespół. Flamini, Flamini, ale <laughs> jak tutaj to wygląda? A to jest defensywny. Całkiem przy... Ale to 32 lata to już. Podatny na kontuzję, no to już jest stara rura. No to jest jedyna sprawa, którą mogę się zmartwić. Środkowy pomocnik defensywny. Ten też 28 lat, także kogoś tam będziemy musieli poszukać. Ale to zobaczymy. Dobra, przechodzimy do rozgrywki, bo ja chcę grać. Widzowie, chcę widzieć mecz. I z kim my to gramy? Z kim my to gramy? Pierwszy mecz na YouTubie mój to będą emocje, będą emocje. Szczerze mówiąc, ja tutaj w FIFA 15 gram tylko kilka meczów, dlatego też za wiele to się nie spodziewajcie. Ustawienia gry. Aha, właśnie gramy. Długość połowy to jest 6 minut. Poziom trudności. Na razie jest zawodowiec. Chociaż mi <laughs> FIFA poleciła amator, no ale dobra, niech już będzie, no. Ten zawodowiec. Dobra, no to gramy. Czekajcie, ja sobie tylko dalej mikrofon, bo jak zacznę krzyczeć, to ogłuchniecie. Oj właśnie, tutaj to też jest świetna sprawa. Taki mały trening przed meczem. Za to też. Za to też plusik.
Aj. <laughs> I ostatnia. A nie! Aj, musimy trafić, musimy. Dobra, nie mam próby, mniejsza o to.
Witamy Państwa. Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
I Adamek, nie zapomniałem przedstawić, Szpakowski. Ty. Dobra, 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 odsuwam mikrofon. Jak będzie za głośno, to krzyczcie. Dobra, zaczynamy. Emocje. A już czuję te emocje. Pierwszy mecz z wami.
Od gwizdka arbitra rozpoczyna się dzisiejszy mecz.
Dobra, spokojnie, spokojnie, nie wchodź na moją połowę! Zabierzcie mu piłkę!
Dobre podanie.
Złe! O kurczę.
Obrońca znakomicie zablokował dośrodkowanie.
Spokojnie, spokojnie, panowie, tak? Ale co ty zrobiłeś?
Piłka wyszła na aut.
Tam miał ktoś być przecież. Co za ludzie. O, dobra, jest, jest. Ajajajajaj, źle, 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 ale pomysł był dobry. Kontra była ok. Tylko że no tak trochę to nie wyszło.
Laurent Koscielny.
Dobra, dobra, uspokójmy tą grę.
Sanchez.
Troszeczkę spróbujemy rozklepać. Musi być przeciwników, ale nie stracić bramki przede wszystkim w pierwszych minutach meczu, bo to jest bolesny, bolesny cios.
Santi Cazorla. Nacho Monreal.
Flamini.
Flamini.
Rosicki. Dobra.
Santi Cazorla.
Powoli do przodu, powoli do przodu. Dobra, miejsce zróbcie ładnie. Ja tam sobie na drugą stronę zagram.
Alexis Sanchez.
I teraz do lewej strony.
Nacho Monreal.
Lewej strony biegniesz lewą. Aj, aj, aj.
Out. Za chwilę rozpoczną od wrzutu.
Zablokował mnie tam. Tak jak to. Tak jak to jest zawsze.
Alexis Sanchez przejmuje piłkę na własnej połowie.
Oj. Zawodnik może przejść, piłka może przejść, ale nie zawodnik z przeciwnikiem. Nie zawodnik z przeciwnikiem. Nie zawodnik z piłką. Piękne podanie na lewą stronę boiska, lewa strona boiska.
Sanchez.
I uderzenie z dystansu! Joj, oj, oj, oj.
Celna obrona strzału z daleka przez bramkarza.
Niewiele brakowało, chociaż bramkarz dosyć pewnie łapie. Ale Sanchez z prawej strony. No trzeba próbować, trzeba próbować, żeby bramki zdobywać. To też przede wszystkim trzeba strzelać. Okej, jest. Aj. Powinniśmy to przejąć. Panie i panowie. I obojniacy. Zabierzmy tą piłkę. Dobra. Pięknie. Pięknie, ale klepka, klepka, ale dobiegnij do tego.
Piłka wzdłuż linii bocznej.
Biegnij, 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 biegnij.
Pytanie, czy utrzyma się przy piłce?
I do środka.
Dobrze próbował, ale stracił.
Kurczaki. Mógł to. Oj, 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 ale tylko zagraj to mu. Ajaj, krzesełko mu zrobił. Tak naprawdę za to mógł być i nawet uznany jako faul. Ale też to słyszałem, że poprawiono przede wszystkim obronę w tej serii.
Szykuje się do dośrodkowania.
Wcześniej zajęto się linią pomocy ataku, a teraz obroną. I ma to lepiej funkcjonować.
Czy to szansa? Ten strzał zupełnie mu nie wyszedł.
Oj, oj, oj.
Tak, daleko od bramki.
Dlatego też jestem ciekawy, no. Jak na razie nie jest najgorzej. Aczkolwiek mało akcji z przodu.
Mertesacker.
Dobrze.
Tomasz Rosicki.
Dobra. Sędzia, nie przeszkadzaj mi. No.
Wejście w ślizgie.
No tutaj jest taki moment, że ciężko w ogóle ich tutaj przejść, że... Walcott, Walcott, środkiem boiska, Walcott. Szarża, szarża! I uderzenie!
Uderza! Złapał to mocne uderzenie.
Ale bramka że znów bez większych problemów. No tu klepie, klepie i wyklepać nie mogę. Biegnę jednym zawodnikiem, coś się dzieje, no. Polityka. Będę musiał dobrze tutaj dostosować.
Tomasz Rosicki.
Rosicki, biegnij, podbiegnij trochę, no. Dobra.
Flamini.
Ale tutaj nikogo nie ma przecież z naszych.
Dobre przejęcie w obronie.
Ajajajajaj.
Brawo.
No, czytają, czytają! Pressing, próbuję pressing! I sam sobie idzie. No. Nie wierzę, ty. Już koniec połowy!
Rezultat do przerwy 0-0.
Masakra, ale to szybko spadło.
Pierwsza połowa poza nami, myślę, że się zgodzisz, Włodek.
Chodź, chodź, chodź. Jest jakoś w tym Arsenalu.
W pierwszej połowie nudno i beznadziejnie, a w drugiej jak sądzisz?
Nie wiem, nie wiem, zobaczymy.
Myślę, że po tym, co powiedziałeś, może już być tylko lepiej.
No, nie tam.
A teraz Sanchez.
Przerzut.
Laurent Kościelny.
Pięknie, pięknie, piknie.
Ten podaje z powrotem.
Piknie, piknie.
Dobrze, skrzydłem, może dogrywać.
Aj!
Per Mertesacker.
I teraz właśnie nie ma z kim grać.
Kościelny. Tomasz Rosicki.
Ajajaj, Rosicki!
Udanie zablokowali ten
Aj, mógł to od razu wrzucić. Oj, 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 to by coś mogło z tego być. Ale już co się dzieje, początek. Dobrze wychodzimy, chcemy coś strzelić. Ja wiem, że ten odcinek powinienem skończyć, ale... No ale nie, bo mecz trzeba dokończyć. Dobra. Dobra. No, no! Biegnij, biegnij! Stara krowo.
Nacho Monreal.
Dobra, dobra, mamy. Özil, Özil, Özil. Ciągnie, ciągnie i wyciągnąć nie może. Pięknie Özil teraz lewą stroną, otwarta lewa strona boiska była. I teraz przejmuje Sanchez, Sanchez to on zrobi. Sanchez podaje na 11 metr i uderzenie, ależ broni! Kurczaki! Jasne i dobija i nie ma bramki, cholera!
W tym spotkaniu świetnej grze bramkarza.
Ależ teraz emocje. Masakracja. Ależ to bramkarz łapał.
Arsenal Londyn wykona rzut rożny.
Tutaj też, ale wcześniej. No masakra.
Trwa druga połowa spotkania. Remis, trener dokonuje zmiany taktycznej, wprowadzając nowego gracza.
Oj! Uff. To było dobre. To było to. Jest ktoś tu bliżej? Dobre są to ustawienie, to możemy coś dośrodkować. Ajaj, no strzelaj!
Danny Welbeck.
No! No!
Tylko wybijają teraz do przodu.
No czemu tu nie ma?
Ależ niesamowity atak obrońcy.
Bym krzyczał, ale muszę być ciszej, bo rodzinka śpi.
Laurent Kościelny. Özil.
Ale to powinno być bramka.
Flamini.
Fuksa ja to miałem, ale oni... Oj, groźne przejęcie, groźne przejęcie. Z takiego właśnie mogą coś strzelić. A my nie chcemy.
No, zastanawia się, czy nie strzelać.
Nie, nie, lepiej nie.
Czy będzie dośrodkowywał. I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego.
Aj, różne. No i z niczego wywalczyli różny. Patrzcie. Ha! Masakra. Ale animacja ładna. No, tego się nie spodziewałem. Css. <laughs> Niemożliwe, nie? Czegoś takiego to jeszcze w życiu nie widziałem. Mimo że już od FIFA 07 grałem, <laughs>
Wciąż mamy remis i nie dziwię się decyzji trenera. Postawił na gracza nowego z zapasem sił. Może on odmieni losy tego spotkania.
to coś nowego. No ale zmiany coś dały, coś się ruszyło. I walczmy dalej. Dobra, spokojnie Flamini. Wychodzimy z kontratakiem szybko, szybko, szybko. Sznela, sznela. Welbeck.
Danny Welbeck. Flamini.
I prawa strona jest, a Walcott jest. Piknie, piknie, cudownie.
Theo Walcott.
I dośrodkowuj.
Ale znakomicie!
I uderz tu.
Obrona wybiła piłkę.
A muszę się podrapać. Zobaczę też, jak te mecze się tam będą przyjmowały. I jeśli będzie naprawdę nudny mecz, to zrobię tam jakieś urywki. Ale nie wiem, możecie napisać, jakie chcecie te mecze, żeby były całe, czy tylko z ciekawszymi momentami. To zobaczymy, jakoś to dostosujemy.
Czekał arbiter z decyzją, ale ostatecznie mamy rzut wolny.
A! Ja w sumie, mi to w sumie jest obojętnie, bo jak mam cały, to bynajmniej nie muszę ucinać, ale jak mam jak mniejsze, no to mniej renderowania i tak dalej, i tak dalej.
Niebezpieczne zagranie. Czy Manuel Rui Barbosa sięgnie po kartę?
Oj, to będzie groźnie teraz. Coś czuję, że nam tu mogą wpakować. Siwy dym nam strzeli bramkę. Nie! Dobrze, dobrze, dobrze.
Dobra interwencja obrońcy. Piłka wybita głową, jak widzieliśmy.
Jest, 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 biegnij.
Mogą odetchnąć z ulgą.
Dobra, mamy.
Piłka poza boiskiem odbita od jednego z graczy.
Ale se podbił. Dobra. Patrz, podaję, pyk.
Alexis Sanchez.
Aj.
Mogłem przeskoczyć na nie, ale zapomniałem, jak to się robi.
No, ucieka obrońcy.
Ciu!
Mieli przywilej korzyści, ale jednak będzie rzut wolny.
Uhu, żółta kartka jak nic. Dobra, sędzia.
Żółta kartka.
Na homo, Real! No, dobra, wrzucaj to, wrzucaj, hopie, bo nie ma czasu.
Ależ kapitalna interwencja, znakomicie złapał.
Dobra, Szczęsny, Szczęsny, Szczęsny. Dobrze, dorzucaj, dorzucaj, dorzucaj. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy teraz. Pany, pany, teraz by good, ja to feel. I feel that. Welbeck, Welbeck.
Piękne podanie.
I uderz to!
W stronę bramki. To nie był problem dla bramkarza, by złapać tę piłkę.
Kurde, ale nie tak.
Złapał ją jak muchę, która wolno leci.
<laughs> To jest jeden z najlepszych tekstów.
Obydwie drużyny próbują objąć prowadzenie.
Problem dla obrony strzał, ale stanął na wysokości zadania.
Dobra, jest Szczęsny.
Pewnie chwycił piłkę.
Dobra, ładny przerzut. Piękne zgranie. I lecisz, lecisz jak wiatr.
Tomasz Rosicki.
Dobra, Rosicki.
Danny Welbeck.
No uderz!
Welbeck uderza.
Uderz! Kurde, super! Chłopie. I jak... O, myślałem, że będzie dobrze. Ale 5 minut doliczone, coś się może zdarzyć. Coś się może urodzić. Dobra. Oj, koniec meczu. No cóż, kochani, było blisko, było blisko, ale no niestety remis, trzeba się tym zadowolić.
Koniec meczu, nie zmieni się rezultat. Kończy się to wszystko remisem.
Jak myśmy nie mogli strzelić do drużyny nam strzelili.
Mamy remis po słabym spotkaniu.
No i cóż, kochani, to było na tyle dzisiaj.
Nie zapominajmy jednak, że to tylko mecz towarzyski.
Ja zapraszam Was do następnego odcinka za tydzień. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!